Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o tym, w jaki sposób możemy nasze dzieci nauczyć oszczędzania. Co możemy zrobić? Często, słuchajcie, jest tak, że widzimy dzieci, które wymuszają w rodzicach kupno nowej zabawki. Polecam Wam wprowadzić dziecko do takiego budżetu, jego budżetu, takiego wiecie. Dziecko dostaje jakieś drobniaki, dostaje jakieś pieniążki na urodziny, a być może fajną zabawą byłoby to, aby to dziecko potrafiło tymi pieniążkami zarządzać. Dlaczego nie? Więc moja propozycja jest taka, abyście założyli taki planer budżetowy dla dzieci, <laughs> jakkolwiek to brzmi, i żeby to wasze dziecko mogło również rozpisywać, ile otrzymało, żeby to dla niego było motywujące, to co jakiś czas możecie dać mu jakiegoś drobniaczka. I z reguły to jest tak, że im mniejszy drobniak, a częściej tym lepiej, dlatego że to dziecko zajmuje się wtedy tym, tym budżetem i wtedy jest bardziej zmotywowane. Ono chce podliczać, chce, chce oszczędzać jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Troszeczkę inaczej wtedy będzie mógł spojrzeć na zakupy w sklepie i na przykład będziecie mogli pójść na zakupy, czy na zakupy, tak po prostu przy okazji, pójść się rozejrzeć, możecie powiedzieć swojemu dzieciaczkowi, że słuchaj, wybierz sobie, co byś chciał sobie kupić za swoje własne uzbierane pieniążki, po to, żebyś wiedział, ile musisz tej kasy uzbierać. I dzięki temu, że to dziecko będzie świadome, że chciałoby kupić sobie zabawkę, to dzięki temu będzie wiedziało, ile może odkładać. I ile, czy jeszcze dużo, czy, czy, czy nie mu brakuje. No i słuchajcie, mamy naszego mm, dzieciaczka, dziecko. Idziemy z nim do sklepu, żeby to dziecko pooglądało sobie zabawki. Oczywiście to też lepiej byłoby, gdyby ta zabawka nie była jakaś bardzo droga. Zacznijcie od małych kroków. I fajnie, gdyby to były na przykład jakieś, jakaś drobna rzecz, słuchajcie, bo dzięki temu, że to będzie drobna rzecz, to wasze dziecko szybciej na to uzbiera, pójdziecie, to kupicie i no dla niego to jeszcze będzie bardziej motywujące, aby zbierać na kolejną zabawkę. Więc pierwszy krok to będzie mała zabawka. Słuchajcie, to nie musi być zabawka, to może być, nie wiem, jakiś nowy zeszycik, jak dziecko lubi jakiś tam. To może być dosłownie wszystko, to zależy od waszych, od waszych dzieci, co lubią robić. No, ja to nazywam zabawką, więc pierwsza rzecz to będzie wybór, wybranie małej zabawki i prowadzenie budżetu przez dziecko.
My będziemy takimi osobami, które dają pieniądze. Taka wypłata dla dziecka, można powiedzieć. Załóżmy w swoim nawet budżecie, że temu dziecku coś damy raz w miesiącu, powiedzmy jakąś tam drobną kwotę. Załóżmy, słuchajcie, ile chcemy. Dla jednych to może być dziesięć złotych, dla innych to może być stówa. To naprawdę zależy od tego, jak wy chcecie, ile wy chcecie temu swojemu dziecku co miesiąc dać. Na przykład niech to będzie dwadzieścia złotych miesięcznie, nie? Plus bonusy. Bonusy niech będą za jakieś takie naprawdę fajne rzeczy, że wasze dziecko coś, coś stworzyło i wy powiecie, że dobra, to ja chcę to od ciebie kupić. Takiego biznesu, słuchajcie, tego, tego dziecka staramy się uczyć, nie? Coś, coś w tym stylu. Słuchajcie, pomyślcie, ja jestem sama ciekawa, co, co wy myślicie, dajcie znać w komentarzu. Natomiast takie bonusiki fajnie by było również wprowadzić, żeby to dziecko tak się bardziej, bardziej motywowało. No i to dziecko, słuchajcie, niech sobie odkłada. Możemy tutaj wprowadzić wyzwania. Wyzwania, na przykład takich małych kwot typu złotówka, jak dajecie jakieś monety, dwa złote, pięć złotych. I te wyzwania mogą być na przykład, nie wiem, tu dwadzieścia złotych, tu czterdzieści złotych, a tu pięćdziesiąt. To mają być małe kwoty, bo załóżmy, że mała zabawka będzie kosztowała dwadzieścia złotych, to dzięki temu, że nasze dziecko zrobiło to wyzwanie, co dla niego też na początek może nie być łatwe. Dlatego starajcie się, słuchajcie, tak rozsądnie z tym wszystkim, bo jakby wiecie, małymi kroczkami lepiej, lepiej będzie temu dziecku nauczyć się, żeby ono szybko nie zrezygnowało. Bo jeżeli założymy temu dziecku, że ma uzbierać sobie na zabawkę, która kosztuje pięćset złotych, a będziemy mu dawać małe kwoty, to to dziecko uzbiera sobie to dopiero uhuhu, daleko, ono dawno już nie będzie chciało się tu bawić, bo to nie będzie miało rezultatów swoich, nie? Więc no tak sobie myślę, że można by było to zrobić. Na taką wypłatę możemy dziecko jako taki, jako takie kieszonkowe wprowadzić. Natomiast zanim to byśmy wprowadzili, to ja bym dawała takie, wiecie, drobniaczki gdzieś przy okazji, właśnie, właśnie za coś fajnego i wtedy, żeby to dziecko sobie zrobiło na przykład to pierwsze wyzwanie. Jest to pierwsze wyzwanie, pójdziecie sobie do sklepu i kupicie tą małą zabawkę. Wasze dziecko będzie bardzo zadowolone i ważne będzie to, aby później odnotować kupno tej zabawki, że wydaliście, nie? Czyli że mieliście uzbierane było na przykład suma, suma uzbieranej kasy to była było dwadzieścia złotych i wasze dziecko wydało dwadzieścia złotych, w związku z czym aktualnie ma zero złotych. Dlatego po, po to jest to, aby temu dziecku pokazać, że no słuchaj, jeżeli teraz wydasz, tak, to zostanie ci zero, musisz być tego świadomy, nie? I to nie ma być taka demotywacja dla dziecka, bo fajnie jak wy sobie z tą zabawką pójdziecie, natomiast być może fajnie będzie zrobić tak, że no słuchaj, uzbierałeś dwadzieścia złotych i może weź zabawkę, ale może nie za całe dwadzieścia złotych, może weź zaoszczędź pięć złotych i kup taką zabawkę zamiast za dwadzieścia, za piętnaście złotych, dzięki temu, dzięki czemu tutaj nie będzie zero złotych, tylko zostanie pięć złotych na coś innego. Słuchajcie, to są bardzo fajne kroki, to jest bardzo fajna nauka do tego, aby dziecko nauczyło się takich oszczędności. Ono będzie bardziej świadome tego, jak wy robicie zakupy. No i tutaj też nie można tego robić jakoś z malutkimi dziećmi. No, to muszą być takie dzieciaki już, które ogarniają, ogarniają kasę. No ale to taki, słuchajcie, pomysł. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dajcie znać, czy uczycie swoje dzieci oszczędności. Z pewnością to pomoże Wam w zakupach, bo być może Wasze dziecko przestanie wymuszać. Dzięki Wam bardzo, że byliście. Dajcie znać, co o tym sądzicie i życzę miłego dnia. Do usłyszenia.